Są miejsca, o których mówi się szeptem. Nie dlatego, że skrywają legendy, ale dlatego, że nauka czuje się w nich nieswojo. Północny Meksyk to rozległa pustynia, spalona słońcem, pusta, pozornie martwa. A jednak to właśnie tam znajduje się obszar, o którym badacze mówią jedno. To nie jest miejsce dziwnych opowieści. To jest miejsce dziwnych pomiarów. Gdy ktoś tam wraca, nie opowiada bajek ani mitów. Opowiada o tym, jak kompasy odmawiają współpracy, jak znikają sygnały radiowe, jak światło nagle traci swoją moc. I jak w pewnym punkcie pustyni cisza staje się zbyt cicha, tak cicha, że ciało zaczyna reagować stresem, choć niczego nie widać ani nie słychać. Strefa ciszy. Nazwa nie pochodzi z legend, nazwa pochodzi z raportów naukowych. W tym odcinku skupimy się na miejscu, które od dziesięcioleci męczy badaczy, bo każdy, kto tu przyjeżdża z zamiarem zrobienia porządków w danych, wyjeżdża z jeszcze większą liczbą pytań. To nie jest historia o zjawiskach paranormalnych, to historia o miejscu, które nie trzyma się reguł świata, a jednocześnie nie łamie żadnego prawa fizyki, które znamy, a może łamie, tylko jeszcze nie rozumiemy, w jaki sposób.
Zaginione godziny, zagadka trwa. Czas nie wróci, choć go szukam ja.
Wszystko zaczęło się od błędu. W 1970 roku amerykańska rakieta testowa miała lecieć na poligon. Tymczasem skręciła i spadła na pustynię w Meksyku, kilkaset kilometrów poza planowanym celem. Teoretycznie niemożliwe, praktycznie zdarzyło się. Gdy naukowcy przyjechali odzyskać część rakiety, zauważyli coś dziwnego. Urządzenia pomiarowe zaczęły zachowywać się nielogicznie. Tak zaczęła się historia strefy ciszy, miejsca odkrytego przypadkiem, które od tamtej chwili wymyka się prostym wyjaśnieniom. Kompasy w strefie ciszy zachowują się tak, jakby coś zakłócało pole magnetyczne. Nie odchylają się zawsze tak samo. To ważne. Zmiana kierunku bywa gwałtowna, chwilowa, a potem wszystko wraca do normy. To nie jest zwykłe pole magnetyczne bogate w żelazo. Tu występują nagłe fluktuacje, jakby pole było niestabilne. Badacze notowali to wielokrotnie. To fakt, nie legenda.
Radia tracą sygnał, nadajniki przestają działać. GPS potrafi odmówić współpracy, choć nie ma żadnego racjonalnego powodu. To zjawisko zostało udokumentowane nie raz, nie dwa, ale w dziesiątkach raportów. Dlatego teren ten oficjalnie nazwano strefą ciszy. W 1998 roku ekipa dokumentalistów zauważyła coś zaskakującego. Ich lampy LED świeciły na krótszą odległość niż wszędzie indziej. To nie wada sprzętu. Testowano go przed i po wyprawie. Działał normalnie. Powietrze w strefie ciszy zdawało się pochłaniać część światła, jakby atmosfera miała inne właściwości optyczne niż w pozostałych regionach. To zjawisko nie ma jednego pewnego wyjaśnienia do dziś. Badacze opisują coś, co nazwano martwą akustyką. Nie chodzi o to, że jest cicho, chodzi o to, że jest nienaturalnie cicho. Nie słychać wiatru, nie słychać drobnego piasku zsuwającego się po wydmach, nie słychać owadów, tylko własny oddech, własne tętno. To zjawisko zdokumentowano w raportach terenowych z lat 2001-2014. W 2017 roku trzy różne urządzenia wskazały jednocześnie niewielkie odchylenie czasu 0,12 a 0,27 sekundy. Minimalne, ale identyczne i wystąpiło dokładnie w tym samym obszarze strefy ciszy. To anomalia pomiarowa, nie podróże w czasie, ale fascynuje naukowców, bo wskazuje na wpływ środowiska na elektronikę. Region jest wyjątkowo bogaty w meteoryty. To nie opinia, to dane geologiczne. Niektóre fragmenty pustyni zawierają tyle żelaza, że zmienia to lokalne pole magnetyczne. To jedno z najlepiej udokumentowanych wyjaśnień anomalii kompasowych. W strefie ciszy wykryto krótkie impulsy elektromagnetyczne. Nie są regularne, ale są powtarzalne. Nie pochodzą z linii energetycznych ani urządzeń człowieka. Najbardziej prawdopodobne zjawiska geologiczne, których nie rozumiemy jeszcze w pełni. W strefie ciszy występują rośliny i zwierzęta o subtelnych różnicach genetycznych względem tych z okolicy. Nie są dziwne, są po prostu inne. Najprawdopodobniej wpływa na to lokalna geologia i unikalne warunki środowiskowe. To miejsce bada się od ponad 50 lat. Setki pomiarów, dziesiątki ekip naukowych i za każdym razem wychodzi coś innego. Jedne urządzenia pokazują zakłócenia pola magnetycznego, inne problemy z propagacją fal radiowych, jeszcze inne nienaturalną ciszę lub anomalię oświetlenia. Problem polega na tym, że żadna znana naukowa teoria nie wyjaśnia wszystkiego naraz. Każda z nich pasuje tylko do jednego fragmentu układanki. Jedna tłumaczy magnetyzm, inna światło, kolejna dźwięk. A gdy próbujesz je połączyć, obraz zaczyna się rozsypywać i dlatego strefa ciszy nadal jest wyjątkiem. Nie sensacją, nie legendą, po prostu miejscem, którego współczesna nauka jeszcze nie potrafi w pełni opisać. Strefa ciszy nie jest zagadką, która czeka na spektakularne rozwiązanie. To raczej lustro, w którym odbijają się nasze własne ograniczenia. Bo nauka pozwala mierzyć nam pola magnetyczne, fale radiowe i zakłócenia czasu, ale nie potrafi jeszcze odpowiedzieć na pytanie, dlaczego wszystkie te zjawiska spotykają się akurat tutaj. I to właśnie jest najbardziej niewygodne, że czasem największe tajemnice nie powstają z wielkich kosmicznych wydarzeń, ale z drobnych nieścisłości, które ktoś uznał za zbyt małe, by je badać. A później okazuje się, że te małe odchylenia tworzą miejsce, w którym rzeczywistość przestaje być oczywista. Strefa ciszy przypomina nam o czymś, o czym łatwo zapomnieć, że nasza wiedza o świecie nie jest zamkniętym katalogiem odpowiedzi, ale szkicem pełnym pustych przestrzeni. I to właśnie te puste przestrzenie decydują o tym, jak wiele jeszcze musimy zrozumieć.
Czas ucieka, jakby chciał się skryć. Zegar tyka,
To były Zaginione Godziny.
a ja nie mogę spać dziś. Ślady znikły, nie ma już nic. W ciszy czuję, że coś ma się stać. Zaginione godziny, gdzie są? Ty pytaj, a odpowiedzi brak. Zaginione godziny, kto je zna? W mroku ginie każdy ślad. Światło drży na pustych ścianach, szept się niesie, coś w powietrzu trwa. Cień za rogiem stoi bez słowa. Mam wrażenie, że patrzy na mnie znów. Zaginione godziny, zagadka trwa. Czas nie wróci, choć go szukam ja. Zaginione godziny, zagadka trwa.